Chciałbym opowiedzieć o efekcie takim struktury. Bardzo łatwo się nakłada. Tutaj jest taka masa plastyczna, którą możemy stosować wewnątrz, jak i na zewnątrz. Nakładanie jest bardzo proste. Nakładamy całość na grubość około 4 mm. Później za pomocą odpowiedniej szczotki czy miotełki tworzymy strukturkę z góry po prostu do dołu i powstaje nam taka strukturka. Następnie po odczekaniu 6 godzin przystępujemy do barwienia. Najpierw zabezpieczamy całość lakierem do dekoracji, aby zabezpieczyć przed jakimiś tam przebarwieniami na całości ścian. Później, gdy lakier wyschnie, nakładamy lazurę w kolorze brązowym. Ta lazura wysycha i nakładamy znowu lazurę z dodatkiem pudru złotego i pokrywamy całość, przycieramy gąbeczką, no i taki efekt powstaje.